Cześć, witajcie moi drodzy w dzisiejszym odcinku. Zobaczcie, jaka dzisiaj piękna pogoda. Słoneczko świeci. Nie no, jest po prostu dzisiaj petarda. Choć jedna niedziela z taką pogodą, bo do tej pory te pogody naprawdę były nie za ciekawe. Moi drodzy, chciałbym dzisiaj przedstawić plany odnośnie strajków, które będą się odbywać 20 lutego, a mianowicie przedstawiać to będzie w taki sposób, że u nas w Kamieniu, nie w Kamieniu, a za Wisłą, już w Kamieniu nie będzie organizowany protest, a za Wisłą od godziny 10 będzie blokada mostu, ten, który łączy województwo lubelskie z województwem mazowieckim. I to będzie od godziny 10 do godziny chyba tam 16 czy 17. A może na kilka dni? Kurczę, nie chcę was wprowadzać w błąd, bo mówię to z pamięci. W każdym bądź razie będzie takie coś. Byłem też w sobotę na spotkaniu w Sandomierzu. No i w Sandomierzu, moi drodzy, będzie blokada przejścia kolejowego, torów, szerokich torów w miejscowości Durdy i tam jest to zgłoszone od godziny 11 do godziny, moi drodzy, w sensie nie do godziny, a na dłuższy czas. Ta blokada będzie zgłoszona na dłuższy czas, to ona bodajże będzie do 13 marca w miejscowości Durdy. Bardzo rolników serdecznie zapraszam z tamtych rejonów na blokowanie właśnie tego torowiska w miejscowości Durdy. Tam będą potrzebni ludzie zmianowo po 12 godzin. Każda z tych osób będzie po prostu zwyczajnie, każda para rąk się przyda, że tak powiem. Moi drodzy, i kolejnym miejscem, w którym będą organizowane protesty, będzie to, słuchajcie, zbiórka będzie w Kraśniku przy rondach. Lubelski Związek Producentów, chyba tak dobrze powiedziałem, Lubelski Związek Producentów Malin, pan Sebastian Hubert, Robert Gugułka i przepraszam, ale jeszcze jednej osoby zapomniałem, która jest współorganizatorem tego protestu. I ten protest przeniesie się z Kraśnika na trasę szybkiego ruchu S19 I tu będzie praktycznie chyba wszystkie zjazdy będą blokowane od Niedrzwicy w stronę Lublina i wjazdy. Więcej szczegółów zapraszam na stronę Lubelskiego Stowarzyszenia Producentów Malin. Tam wszystkie szczegóły będą podane. Podałem Wam te kilka lokalizacji najbliższych naszemu powiatowi, powiatowi Opole Lubelskie. Myślę, że słuchajcie, każdy z nas znajdzie czas do tego, żeby w którejś z tych lokalizacji się zebrać, ale chciałem jeszcze zaznaczyć, że to nie tylko te lokalizacje, ale również, słuchajcie, będą blokowane przejścia graniczne w polsko-ukraińskie, wszystkie przejścia graniczne. Tam też jest protest zgłoszony do marca, bodajże, nie wiem, do 10 chyba. Jak się mylę, to mnie poprawcie. I tam cały czas jest każda para nóg i rąk potrzebna, moi drodzy. I również zmiany chyba tam są po 12 godzin. Takim epicentrum tych właśnie tych spotkań na przejściach granicznych również będzie 20 luty. I tam, moi drodzy, się zjadą. Taki będzie taki najazd prawdziwy, także zachęcam również do wyjazdów na przejścia polsko-ukraińskie, żeby pokazać zwyczajnie swoje niezadowolenie. Jak widzicie, ja dzisiaj chodzę sobie troszeczkę, wyszedłem na spacer. Ludzie się pewnie na mnie patrzą jak na debila. Idę z kamerą, nagrywam, ale przyzwyczaiłem się do tego już. Przespaceruję się troszeczkę, pokażę Wam również okoliczności przyrody, jakie u nas tutaj mamy. Jak widzicie, woda stoi po sadach. No ale niestety wszystkie te rowy są niedrożne. Nikt o to nie dba. Gmina niestety ma ważniejsze rzeczy na głowie, jak kampania wyborcza i te inne, więc niestety, ale niezbytnio bym powiedział, się tu ktoś interesuje takimi niuansami. No ale trudno się mówi. My też mieliśmy mieć na tej kolonijce oświetlenie i oświetlenia nie mamy. Zrobili 4 lampy od drogi i tyle. Także myślę, że, moi drodzy, czas na zmiany. Pora coś zmienić, bo co wójt, Co wójt, to obietnice i tak naprawdę te obietnice spełzają na niczym. Przykre to jest, że jesteśmy mieszkańcami tutaj takiej kolonii nadrzecznej i jesteśmy zapominani. Odśnieżarki do nas nie dojeżdżają, światła nie ma, barierek na rzece nie ma, tylko od drogi troszeczkę poprzedni wójt zrobił, także bida, bida, szkoda. Szkoda, że tak nie dba się o to bezpieczeństwo rodaków tak naprawdę. I to od najniższych szczebli, od takich szczebli, słuchajcie, gminnych, aż do samej góry, aż po premierów, ministrów. Zobaczcie, jak oni o nas dbają, że każdy dopuszcza się tak naprawdę takich zaniedbań, takich haniebnych czynów, takiego, moi drodzy, to jest chore, no jak dla mnie to jest totalnie chore i kompromitujące, że rząd pozwala na to, żeby do Polski wpuszczać syf ze wschodu, z Ukrainy. Przecież w Biedronce co któraś półka, co któraś rzecz jest pochodzenia ukraińskiego. Oznaczona produktem produkt polski, taką flagą, która ma niby gwarantować to, że produkty są pochodzenia polskiego, a kod kreskowy z innego kraju. Więc w jakim my kraju żyjemy, no? Na koniec filmu się jeszcze wkurwić będę musiał, za przeproszeniem, przepraszam was bardzo, ale to się w głowie nie mieści. Od najniższych szczebli samorządowych do najwyższych rządowych jesteśmy zapominani. Czekaj, to bo ja chłopu chyba już w pole wchodzę. Jesteśmy zapominani. Nikt o nas nie dba, o konsumenta, o rolnika, a na końcu o konsumenta. Nikt nie dba. Moi drodzy, konsument w tym kraju jest jak karta przetargowa. Liczy się konsument tylko po to, żeby kasę wpłacał. Kupował towary, płacił kasę i chorował na nowotwory i leczył się i umierał, bo niestety coraz więcej nowotworów. Każdy mówi, a bo Czarnobyl. Gówno prawda, nie Czarnobyl. Trochę może bez sensu już to mówię, ale nie Czarnobyl, moi drodzy. My tak naprawdę nie wiemy, co my jemy. To jak możemy być zdrowi? Dobra, bo się zdenerwowałem na koniec. Zachęcam, moi drodzy, na protesty. Zachęcam do spacerów po świeżym powietrzu. Wykorzystajmy taką ładną niedzielę. I cóż, widzimy się na strajkach. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.